czternastego listopada przy budynku głównym Starostwa Powiatowego w Kozienicach odbyło się uroczyste przekazanie Domowi Pomocy Społecznej imienia Kazimiery Gruszczyńskiej w Kozienicach samochodu do przewozu osób niepełnosprawnych. Klucze do pojazdu na ręce dyrektor placówki Elżbiety Czapli wręczyli Andrzej Jung, starosta powiatu kozienickiego, Józef Grzegorz Młaśnicki, wicestarosta, Waldemar Banaś, członek zarządu powiatu oraz Kamil Banaś, skarbnik powiatu.
Bardzo się cieszę z zakupu tego samochodu i chciałam podziękować w imieniu własnym, obecnych mieszkańców i przyszłych mieszkańców domu. Podziękowania należą się tu wszystkim radnym, ale szczególnie zarządowi powiatu z panem starostą Andrzejem Jungiem na czele. Mieszkańcami domu są osoby niepełnosprawne, szczególnie z niepełnosprawnością fizyczną. Znacznie to ułatwi transport tych osób do placówek medycznych na konsultacje, to przede wszystkim, ale również na różne wyjazdy organizowane przez dom w ramach terapii zajęciowej, zajęć rehabilitacyjnych, do placówek oświatowych, na zawody sportowe i w ogóle na integrację ze środowiskiem.
Koszt zakupu dziewięcioosobowego samochodu typu mikrobus przystosowanego do przewozu osób niepełnosprawnych, w tym na wózkach inwalidzkich, w ramach likwidacji barier transportowych w powiecie kozienickim dla Domu Pomocy Społecznej w Kozienicach wyniósł sto dwadzieścia trzy tysiące dziewięćset osiemdziesiąt cztery złote, z czego udział środków własnych powiatu wyniósł czterdzieści trzy tysiące dziewięćset osiemdziesiąt cztery złote. Natomiast Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych dofinansował zakup kwotą w wysokości osiemdziesięciu tysięcy złotych.